Cześć kochani, witam Was na 20. vlogmasie. Ja przyjechałam na siłkę. Przecież mam tyle tych challenge'y, że nie wiem, od czego mam zacząć, a chyba zacznę w ogóle od jeżdżenia na rowerku stacjonarnym. Zakładam buty. No i zobaczymy. Dzisiaj jestem trzeci raz w Końskich. Zapomniałam torby na basen. Dobrze, że to się stało godzinę przed treningiem, bo tak to nie wiem. No, <laughs> musiałabym albo szybko kostium kupować, no na pewno bym nie zrezygnowała z treningu. Nie ma opcji, tak lubię pływać, a dzisiaj to miałam taki mocny trening, tak mi bolą tu ręce i nogi. Dobrze, ciśniemy, kochani. Rowerek i zobaczymy, ile uda nam się zrobić, bo tam jest chyba 20 km. Muszę w notatnik sprawdzić, ale z tego, co pamiętam, to tak. Jeden challenge, kochani, zaliczyłam, ale już więcej nie zrobię, bo jest późna pora, zaraz zamykają siłownię. U nas nie jest jakoś długo siłownia. Może w większych miastach jest inaczej, ale wystarczy. Miałam dzisiaj basen, rowerek. Nie jest to jakiś najlepszy czas, no ale będzie lepiej, będzie lepiej. Na pewno też będzie inaczej na takim rowerze już szosowym, na takim, w który się zaopatrzę. No prawie już zaopatrzyłam, więc spokojnie, jak już tylko będzie u mnie, to na pewno Wam pokażę i będę ćwiczyć. I planuję, no na 100% będę tym rowerem jeździć na basen, bo żeby tą kondycję po prostu ćwiczyć, żeby była jak najlepsza. Dla mnie samo to, że stanę na tej mecie, będzie Będzie po prostu niesamowitym wyczynem. Jeśli zrobię tego Ironmana, to chciałabym zrobić całość. Może. Takie są moje plany, takie są marzenia. Oby tylko zdrowie pozwoliło. A ja zazwyczaj w sporcie nie odpuszczam, także trzymam się swojego celu. Za nami stoi nasza piękna choinka, która jest już gotowa.
Proszę.
Nie, żartuję, żartuję.
Stoi i czeka.
Będzie dopiero ubierana, także tak.
Zaczniemy od czubeczka. Musimy założyć czubeczek i światełka najpierw. I tak.
Rodzice ją przygotowali. Ja już wróciłam z basenu, także witam Was w kolejnym dniu. Wczoraj po treningu myłam się i padłam.
<laughs> Czasami wysiłek jest, no to trzeba.
Tak, no to wiesz. Tak jest, także bierzemy się do roboty.
Tak jest.
Czubeczek w tym roku będziemy mieć czerwony. Jaki był w tamtym roku?
Też był czerwony, ale ten biały, ale ten jest piękniejszy.
Bo mamy czerwony i ten jest piękniejszy, ale ładna jest.
No. O nie, jeszcze muszę się przysunąć.
Pomalutku. W ogóle piękna jest ta choinka. To jest chyba najpiękniejsza choinka, którą miałyśmy. Którą mieliśmy, kochani. Lejdusia, zostaw tam bombki. Jezu, piękna jest i prosta, i tyle gałązek, i takie grube.
Akurat.
Śliczna.
O!
O!
Muszę.
Wciśnij go bardziej. A dzisiaj ktoś jechał i miał z tyłu przyczepkę i na tej przyczepce choinka była.
O, teraz będzie dobrze, nie?
Tak, pięknie.
Super.
Proszę podać mi rękę. Chodź. O, dawaj.
<laughs>
Ale dawaj, złapię cię. Dawaj, raz, dwa, trzy.
O!
Juhu! <laughs> Jaka jestem silna. Ma się te bicki. Kochani, zawieszamy tą z Krakowa. Mamuś, a gdzie są haczyki właśnie?
Ale to trzeba ją... A tam, gdzie był czubek w tym pudełku.
Dobra. Ale piękna. Na górę, mamo. To w następnym roku jedziemy na inny jarmark i kupujemy w innym mieście. Piękna. Kochani, za mało mamy cały czas tych niebieskich i zielonych. I nie wiem, może jeszcze z mamą dokupimy. Przed świętami nam się uda. Chociaż zawsze sobie obiecujemy, że przed świętami w galerii nie będziemy. Tak co roku praktycznie jesteśmy.
Gdzie jesteśmy?
Za mało mamy niebieskich i zielonych. Ale jest tak dużo gałązek.
Bardzo.
Te serduszka są też śliczne.
Które?
Te.
Te, no.
Takich też by się przydało parę. Naprawdę dużo mamy czerwonych. Dużo.
To może ja go przewieszę, to serduszko wyżej tu, bo tu go powiesiłam. O, a tu się może jeszcze coś zmieści małego.
I to już tyle bombek?
Co?
Już tyle?
No.
To jakaś ta choinka jest duża, ma dużo gałązek. Tam koło okna, no to tak, koło okna to tak dużo nie wieszałyśmy, dlatego żeby to nas cieszyło, nie?
Ale królowa.
Bo to my będziemy się na nią patrzeć i to tutaj z tej strony to będzie wszystko.
Będzie trochę więcej niebieskiego, bo niebieskie są cukiereczki w tym roku. Bardzo dobre, o takie. O. Śliczne.
Mama znalazła jeszcze jedno pudełko.
Jeszcze.
Ale tak coś mama czuła, że brakuje.
O, zobacz ile.
Może tam na stoliku. O, tu jest dużo, bo pamiętam, że właśnie brakuje tych z Home and You, to tak dużo kupowałyśmy.
O. No.
To kiedyś kupowałyśmy po świętach, bo były świetne promocje. O, śliczne.
O, ho, ho, ho.
Ojej, pokaż.
No.
Tego dziadka to dostałam. Do orzechów, to nie z Home and You. No, aż się prosi. Ta to ciężka.
Śliczne.
No i teraz gdzie to...
O, tego tutaj.
No, kapitana. Tylko tą gdzie powiesić, bo ona jest taka dosyć... Może tu?
Czas, kochani, na kawkę. Już się tam robi, mamo, dla ciebie.
Dobrze.
Mama cukierki wiesza. No i co, choinka gotowa.
No ale te cukiereczki niebieskie też fajnie wyglądają.
Bardzo ładnie.
Zobacz.
Ślicznie.
Przynajmniej teraz to jest tak kolorowo.
No.
Ekstra. Niebieskie dobrze, że mi się takie trafiły.
No. Lejdusia jak się przyciąga, najbardziej zmęczona.
Mało się psiuńka napracowała.
Lejdusiu, pomagałaś panu.
No i chyba wszystko. Jeszcze tego powieszę, tylko gdzie?
Kochani, namierzyli nas przed świętami. CBŚ wpadł do nas do domu i zostawił taką paczuchę. Zobaczmy, co tam jest. Ja to słyszałam, że jest jakaś w ogóle edycja świąteczna. Jakieś fajne zimowe kawki. No zobaczymy, zobaczymy. Aż jestem ciekawa. Otwieramy to razem z Wami, żeby dla nas to też była niespodzianka. Dobra, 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 dobra. Jest. Lady, jakaś czapka wystaje, zobacz! Lady! O, juhu! <laughs> Lady się cieszy, wyjmuj. Co? A poczekaj, czekaj, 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 bo tu coś mamy. Wiesz co? Poczekaj. Zrobimy to tak, żeby nie uszkodzić, nie? Ja już wiem, co tu jest. To jest Mikołaj.
Jak ma czapkę?
Wiesz co, wyjmiemy go tak, żeby wyszedł cały, nie?
To Mikołaj?
Lejdusia, weź nosek. Bo... O, dobrze, ty dostaniesz czapkę. Chyba się nie obrazi na nas CBŚ.
Ale ładny! Chociaż nie wiem, Lejduśka, czy ci dam, bo piękny Mikołaj. O mój...
Ona ma swoje zabawki.
No dobra, no co za... Dobra! Patrz! O mój Boże! Pokaż widzom, pokaż widzom.
Lady, odsuń się.
Śliczny!
Jaki Mikołaj.
To Mikołaj, to Mikołaj.
Lady.
No cieszy się dziewczynka. O, nie wiem, kto się bardziej cieszy, ja czy Lady. O mój Boże! Ej, ale mega! Co?
Ja cię kręcę.
Ja! Lejduśka, zostaw mu ręce, Mikołaj musi mieć, bo prezenty będzie dźwigał. Patrz, jaki ma bicki. Lady, spadła! I po co ja jej pokazywałam? Lejduśka, sio! Zobaczcie. No piękny, co?
No musi wchodzić.
Coś się stało Mikołajowi. Proszę się nie obrażać, <laughs> ale Mikołaj stracił. Niestety, patrz, Woterek. Mikołaj, kochani, stracił łapkę. Niestety. Wiemy, że nikt nie ma czasu na długie wiadomości, ale obiecujemy, że ta będzie od serca. Dziękujemy za współpracę i zaufanie, jakim obdarzyliście nas w 2025 roku. Kochani, piękna kartka. W ogóle zobacz, mamo, jakie piękne, ładne światełka są w środku.
Oj, świecą.
No świecą. Ślicznie.
Ojej.
Nawet pieski są ciekawe. Jakieś naklejki? Ale fajne. Wow! Nie, no nie możecie mi tego wysyłać. Chryste jedyny, ja ćwiczę do Ironmana. To będzie u ciebie przechowane.
Dobrze, jest zamknięte.
O jacie, Winter Edition. Super. Ale fajnie. Dziękujemy ślicznie. Tu mamy jeszcze kolejne. O mój Boże, jeszcze. Będziemy siedzieć i pić. O, ta ciasteczkowa jest bardzo dobra, bo już próbowałam. Super, naprawdę dziękujemy ślicznie za pamięć. Przepraszamy za... O, to jest moja w ogóle ulubiona kawka. To jest kawka karmelowa chyba. Poczekaj, zobaczymy. To tak, słony karmel. To jest moja ulubiona kawka. Proszę. Jezu, ale to jest wszystko tak pięknie zrobione. No naprawdę...
Jesteście niesamowici. Pozestawy limitowane, pozestawy świąteczne, pozestawy <laughs> prezentowe. Klikajcie w linki w opisie. Tam macie wszystkie informacje. A ty zostaw tą drugą łapę, bo już tam CBS nic nie przyśle. Tak? Co się stało z Mikołajem? Mikołaj jak będzie chodził teraz? Nie będzie miał jak worek trzymać. Dym, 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 dym. Zostaw łapę mu. Także zachęcamy z Lejduśką. <laughs> No i 20 dzisiaj, zapraszam.
No szukaj, szukaj. Gdzie? Szukaj, szukaj. Gdzie to tam? Tu jest pusto.
Lady, nie podpowiadaj.
To jest.
Nie podpowiadaj. Niech sobie radzą.
Haha, jakie duże.
O, pokaż.
O, takie duże, tylko nie mam nożyczek.
Uuu.
Nie przygotowałam się.
O. No to co to ma być? Takie duże, że może się ze mną podzielą. Mogę kawałek, lady? Nie? Mało mam.
No i Dusiasia. O, jak ładnie służy.
Umie susz. Uczymy się.
Nie.
A, ale trzaska.
O,
Aż mnie zęby zabolały.
Poterek też. Poterek to leży.
No, ciekawe, co wy będziecie mieć. Na pewno nie szokobonsa, pewnie kinderkę. Nie, obstawiam serduszko, bo nie było serduszka ostatnio.
O, jest.
Jest, jest, już mamo, stąd widzę. O, nie będzie serduszka jednak.
A szokowałam.
Szokobonsa dali.
A pomyliłaś się.
Może im bliżej świąt, to będą te lepsze słodycze, te bogatsze. Tatuś, co masz?
<laughs>
Dobrze, szokobonsa dostałeś. To teraz tak, zanim zaczniemy kalendarz ode mnie dla Was, to tak, tata dostał etui, ale ja mam dla Ciebie płyn micelarny.
No. Aha.
Także już Ci go daję, pójdę po niego. Jeszcze coś znalazłam dzisiaj. Tam dararam!
O, o.
Tej maseczki Ci szukałam.
O, maseczka jest.
Tej maseczki.
Tak, ja będę sobie.
No, to jest taka duża.
O, dziękuję.
Pokaż, jaki płyn.
Zobaczę. Dobrze.
Taki mamie wybrałam.
Dobrze. I maseczka to taka nakładana.
Ale tamte też są chyba w płachcie, czy nie?
Nie wiem, jeszcze nie używałam.
Nie używaś, ale ta jest na pewno w płachcie i ja ją kiedyś używałam i dla mnie też jest dobra.
Taj, no.
Lejdusia, przestań! Nagrywamy. O Boże. No. I teraz proszę bardzo, tatuś już etui dostał.
Dziękuję bardzo.
To teraz tak, mamo, czytasz dla taty, kończysz na słowie mnie i przechodzisz do ciebie.
Dobrze.
Proszę. A co on taki całuśny, ten poterek?
Nie wiem, sam ja tak. Tato, coś, co cię ogrzeje, tak jak twoje wsparcie ogrzewa mnie.
Jest to rzecz.
Coś, co cię ogrzeje.
Co cię może ogrzać jako rzecz?
Szalik.
Nie.
No zgaduj, zgaduj.
Nie patrz się na mnie. No co to może być? To podpowiedź jakaś?
Górna część ubrania.
Górna część ubrania.
Sweterek,
Nie.
czapka,
Nie.
Szaliczek też, nie?
Nie. No przecież też nie.
Podkoszulka?
rękawiczki.
Nie. Z długim rękawem.
A, to już wiem.
Podkoszulka.
Taka niby koszulka po domu, żeby sobie śmigać.
No nie musi być akurat po domu, no można też poza domem chodzić. Jest to bluzka.
A, no to koszulka, bluzka.
Nie, podkoszulka to jest coś innego.
No, ale koszulka.
Nie, to jest bluzka. Nie koszulka, z długim rękawem bluzka. Rozłóż, mamo, pokaż.
O.
Żeby tata widział, czy mu się taka podoba. O.
No mogłabyś ją dać, bo mi jeszcze zabierzesz.
<laughs> Proszę.
Dziękuję.
Nie zabieram.
No i jak?
No i jak?
No i będzie mi ciepło w domu.
No, koszulka taka. No. Fajna.
Podoba ci się, tato?
No pewnie, że mi się podoba.
A tutaj ma jeszcze suwaczek. Nie, guziczki.
Nie, guziczki ma takie.
Tylko nie guziczki.
Tylko wziąłam taki większy rozmiar.
Mhm. No, no.
Mam nadzieję, że nie będzie za duża.
Ale przymierzę model. W razie coś to można chyba zamienić, nie?
Tak. Tak, no to teraz ty, mamo.
No. Mamo, niech cię to otula tak, jak twoja troska i miłość otulają mnie każdego dnia.
Rzecz. Mam zakaz.
Sweterek, bo
Nie podpowiadaj.
Na sweterki miałeś zakaz.
Ale świąteczne.
<laughs> Aha. A to nie świąteczny?
Ten jest elegancki. Jak ci się spodoba, to można Wigilię sobie założysz.
Tak? No dobrze.
Pokażę ci, bo akurat do twoich pięknych paznokci, które ty sobie dzisiaj zrobiłaś.
Och,
Taki. Szczera.
to raczej bluzka jest, nie sweter.
Nie, to jest sweterek, tatusiu.
sweterek. Jaki ładny. Taka malinka.
Podoba ci się? Malinka, pokaż paznokcie, widzą.
Proszę.
O.
Śliczne, jakie ma guziczki, serduszka.
No.
Ojej. Ale ładne. No i rozmiar trafiłaś.
Tak, no słuchaj, jeśli by ci się nie podobał czy coś, no to zawsze możesz sobie wymienić.
Śliczne. Nie, nie, podoba mi się.
<laughs> Szybko.
<laughs> Składam sweterek, bardzo ładny.
Cieszę się.
Będzie taki świąteczny. Piękny, dziękuję bardzo.
Proszę. No to kochani, jeśli taki vlogmas...
A co, a ty?
A, <laughs> ja to się już boję.
Co? Co? A ty co?
Ja to się boję już losować.
O, widzisz, a jeszcze ty zostałaś.
Tu, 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 tu.
Co to będzie?
Prezent. A co tu jeszcze jest napisane?
O,
Krem do twarzy. A skąd wiesz?
tak. Nie wiem, na czuja.
No, potrzebuję teraz. No, kończy mi się już.
Potrzebuję. O, widzisz, ale ty wiesz jaki. Ja zapłacę, a ty zamówisz.
Dobra.
Dobrze?
Dobrze.
Dobra.
Kochani, jeśli taki vlogmas 20 Wam się podobał, to co, tato?
Lajkujcie.
Komentujcie oraz
Oraz co, księżniczko? Subskrybujcie, żeby być na bieżąco z innymi vlogmaskami.
Ojej.
Pa!
Pa, pa.